Dzień dobry, dzisiaj będzie o e, politykach Prawa i Sprawiedliwości, ich immunitetach, a tak naprawdę braku immunitetów i zarzutach prokuratorskich, bo przecież mamy e, absolutnie sytuację bez precedensu. Nie było takiej ekipy jak Prawo i Sprawiedliwość po osiemdziesiątym dziewiątym roku, żeby członkowie tej ekipy, i to najważniejsi, premierzy, wicepremierzy, ministrowie, mieli stawiane zarzuty. I przecież nie jest tajemnicą, że rządy były różne. Były lewicowe, były prawicowe, były centrowe, byli lepsi premierzy, gorsi premierzy, lepsi ministrowie, gorsi ministrowie, no ale są jakieś elementarne zasady i jest jakaś elementarna przyzwoitość. Takiej ekipy jak Prawo i Sprawiedliwość nie było nigdy. Były premier Mateusz Morawiecki ma postawione zarzuty. Dzisiaj były wicepremier, do tego minister obrony narodowej ma postawione zarzuty. A wiecie dlaczego? Ma postawione zarzuty dlatego, że kiedy była kampania wyborcza w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to niejaki pan Mariusz Błaszczak postanowił odtajnić, samodzielnie odtajnić strategiczne dokumenty dotyczące obronności naszego kraju. Po co to zrobił? No pewnie zrobił to dlatego, że kazał mu Jarosław Kaczyński i myśleli, że uderzą w poprzednią władzę i dzięki temu wygrają wybory. No wyborów nie wygrali, a skandal i blamaż był, bo oczywiście szybko to wyłapały putinowskie media. Ja dopowiem tylko, że my jesteśmy oczywiście suwerennym, niepodległym państwem, ale jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, Europejskiej i członkiem Paktu Północnoatlantyckiego. To znaczy, że wszystkie działania, które my robimy, jeżeli chodzi o naszą obronność, powinny być skoordynowane. Jeżeli tacy partacze rządzili naszym krajem, to wiemy, do czego mogłoby to doprowadzić. I co jest zastanawiające? To, że oni idą do tej prokuratury na wezwanie, no to muszą, bo to każdy obywatel ma tak, taki obowiązek. Ale oni tam robią manifestacje i oni się zachowują, jakby nigdy politycy do prokuratury nie byli wzywani. Oczywiście nigdy nie było tak, że tak masowo politycy byli wzywani na przesłuchania i po tych przesłuchaniach mieli stawiane zarzuty, natomiast politycy chodzą do prokuratury, politycy są wzywani, składają zeznania, na ogół w charakterze świadka, ale ja nie przypominam sobie, żeby inni politycy idący do prokuratury, a pewnie wielokrotnie się to zdarzało, czy to byli premierzy, ministrowie, yy, robili tam manifestacje i mówili, że tutaj zobaczcie, prokuratura partyjna ich bije. Nie, prokuratura nie jest partyjna, bo te czasy się skończyły. Prokuratura jest niezależna. Sądy nie są partyjne, nikt sądów nie chce upartyjnić, poza ekipą Prawa i Sprawiedliwości. Na szczęście im się to nie udało i sądy są niezawisłe. Jeżeli oni są niewinni, jeżeli oni nie mają nic sobie do zarzucenia, to przecież oni otrzymają zarzuty, pewnie będzie akt oskarżenia, ale w sądzie się wybronią. Ale dlaczego oni się tak bardzo boją? Oni się tak bardzo boją, dlatego że po pierwsze, no to dość haniebna sytuacja, gdzie były konstytucyjny minister ma zarzuty. Po drugie, trafi na ławę oskarżonych, no i będzie musiał zeznawać i się bronić, a niektóre sytuacje są po prostu nie do obrony. Niektórych sytuacji się najzwyczajniej w świecie nie da obronić. No i po trzecie, no pewnie już w Pałacu Prezydenckim nie będzie ich partyjnego kolegi, no i nie będzie można mówić o ułaskawieniu. I wiecie co? To jest chyba dla nich największy problem. Dlaczego oni dzisiaj postanowili w tak gwałtowny, ofensywny sposób zaangażować się w kampanię prezydencką Karola Nawrockiego? Kiedyś był obywatelski, teraz już jest partyjnym prezydentem, bo on jest im potrzebny. Bo gdyby Karol Nawrocki został prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, to miałby w swoim ręku akt łaski. A wiemy, że Andrzej Duda ułaskawił Wąsika i Kamińskiego, byli w więzieniu, ale wyszli z tego więzienia i Karol Nawrocki pewnie robiłby dokładnie to samo. Ułaskawiałby ich na potęgę. Trzeba zrobić wszystko, żeby oczywiście Karol Nawrocki nie wygrał wyborów, ale trzeba też zrobić wszystko i to już musi zrobić niezależna prokuratura, żeby wszyscy ci, którzy są winni, ci, którzy mają, wobec których jest jakiekolwiek podejrzenie, usłyszeli zarzuty. I chciałbym obalić jeden zasadniczy mit, bo politycy Prawa i Sprawiedliwości na każdym kroku, oni mają te przekazy z Nowogrodzkiej, mówią, jak mantrę powtarzają. Posłuchajcie, to są zarzuty polityczne. Otóż, panie i panowie z PiSu, gdyby to były zarzuty polityczne, to ja was zapewniam. Wygraliśmy wybory piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. trzynastego grudnia sformułował się rząd. Odczekalibyśmy miesiąc, masowo byłyby wnioski o uchylenie immunitetu i masowo mielibyście stawianie, stawiane zarzuty. Tylko wiecie, jaka jest różnica między aktualną a byłą prokuraturą za czasów Zbigniewa Ziobry? Że ja jako polityk większości parlamentarnej absolutnie nie wiem, kto prowadzi dane postępowanie. Absolutnie nie wiem, na jakim etapie są prowadzone postępowania wobec was. A domniemuję, że wasz kolega Zbigniew Ziobro i jego prokuratorzy byli z wami w kontakcie, wy z nimi rozmawialiście, wy wiedzieliście, kto prowadzi jakie śledztwo, a u nas tego po prostu nie ma. Więc sam byłem wkurzony wielokrotnie i sam o tym mówiłem publicznie, że oczekiwałbym, żeby prokuratura działała sprawnie i szybko. Ale dzisiaj już wiem, dlaczego prokuratura potrzebowała kilkunastu miesięcy, No potrzebowała po to, żeby się dobrze przygotować, żeby nie przestrzelić, żeby mieć niezbite argumenty, zarówno we wnioskach o uchylenie immunitetu do Sejmu, jak i później w stawianiu zarzutów i formułowaniu aktu oskarżenia. I prokuratura niech robi swoją robotę. Nie wchodźmy w jej kompetencje. Wy gdybyście nie kradli, wy gdybyście nie łamali prawa, wy gdybyście nie odtajniali tajnych dokumentów nielegalnie, to wy byście dzisiaj nie mieli problemów. Przecież posłów Prawa i Sprawiedliwości jest blisko dwustu. Wszyscy mają problemy z prawem? Wszyscy mają uchylane immunitety? No ci posłowie, którzy przychodzili do Sejmu, którzy pełnili a funkcje wiceministrów, czasami tylko w może mniej takich yy, intratnych resortach, to oni dzisiaj śpią spokojnie, bo oni wiedzą, że oni nic nie zrobili. Ale jest grupa, taka zorganizowana grupa Jarosława Kaczyńskiego z Prawa i Sprawiedliwości, która po prostu kombinowała i kombinowała na każdym kroku. Jedni kombinowali na kampanię wyborczą, inni przed kampanią wyborczą, inni zbierali fundusze, inni mieli te fundusze i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj przyszedł czas na Mariusza Błaszczaka, byłego wicepremiera i ministra obrony narodowej, dlatego że złamał prawo i prokurator dopatrzył się złamania prawa i postawił zarzuty. I naprawdę na tym polega wymiar sprawiedliwości, że prokuratura jest niezależna i konsekwentna i sąd jest niezawisły. A my jako politycy, i ja to pamiętam, ostrzegaliśmy was w zeszłej kadencji, żebyście nie robili takich rzeczy. To wyśmialiście się nam w twarz, mówiliście, dajcie spokój, co wy tam wiecie, my kolejne wybory wygramy i włos nam z głowy nie spadnie. No to teraz się będziecie musieli tłumaczyć. I naprawdę te wszystkie cyrki pod prokuraturą, te manifestacje, te demonstracje, ten Kaczyński tam przywożony, krzyczący z mikrofonu i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę na, na nikim to nie robi specjalnie wrażenia. I nie zrobi żadnego wrażenia. Prawo jest prawo, a sprawiedliwość jest sprawiedliwość. I wszyscy są równi wobec prawa. Ci z Prawa i Sprawiedliwości też. I weźcie sobie to głęboko do serca. I ci, którzy nic złego nie zrobili, naprawdę nie mają się czego obawiać. Proszę, zaobserwuj mój kanał. Kolejny materiał będzie o rezolucji europejskiej i uchwale sejmowej dotyczącej obronności Polski i Unii Europejskiej. No bo to, co zrobiła prawica i skrajna prawica, PiS i Konfederacja, nie mieści się w głowie. Ale to już w kolejnym materiale. Pozdrawiam.